ORLEN Wyścig Narodów. Start w Czechach, przejazd przez Słowację, Polskę i wielki finał koło hotelu Arłamów. Od 15 do 19 maja obejrzymy 5 pasjonujących etapów, a wielki sport będzie na wyciągnięcie ręki dla każdego. Tu zmierzą się najlepsi młodzi kolarze świata i powalczą bez żadnych kalkulacji ani kompromisów o miejsce w historii dla siebie i swojego kraju. Tu rodzą się talenty, które podbijają świat. Taki właśnie jest ORLEN Wyścig Narodów, część prestiżowego cyklu UCI Nations Cup U23. Zapraszają sponsor tytularny ORLEN, sponsor oficjalny Drutex oraz Czesław Lang.